Cześć, witam ponownie, Radek Miauczuk z tej strony. Dzisiaj kilka słów na temat apostazji. Czy w ogóle jest potrzebna? Po co? Po jaką cholerę wypisywać się ze, z kościoła? E, tak naprawdę przynależność do kościoła katolickiego, czy jakiegokolwiek innego kościoła, czy innej religii, wiary, jest tylko kwestią umowną. Jeszcze sto lat temu w Europie to, do jakiego kościoła się należało, decydowało bardzo często o życiu, a nawet śmierci jednostki. Od pięćdziesięciu lat nowoczesna Europa stara się zmienić ten światopogląd. Dzięki laicyzacji i sekularyzacji udało się zepchnąć religię do poziomu, z którego nie mogą już one generować konfliktów. Jeżeli jakieś konflikty religijne są, konflikty na tle religijnym, na tle wiary, to są to konflikty sporadyczne i mają charakter lokalny. Ostatni e, wielki konflikt religijny to była wojna w byłej Jugosławii. Tam po upadku ustroju socjalistycznego, czy nawet komunistycznego, e, zanim weszły idee e, Europejskiego Społeczeństwa Obywatelskiego, doszły do głosu religie i musiało skończyć się to wojną. Wojną, w której oczywiście nawet największe bestialstwa były rozgrzeszane. Na szczęście, na szczęście mam wrażenie, że była to raczej Europa bardziej geograficzna niż, niż kulturowa. Dzisiaj możemy spać spokojnie, nikt nie przyjdzie nas zamordować tylko i wyłącznie dlatego, że nosimy jakiś krzyżyk na piersi. To jest bardzo dobry objaw. Wszystko pod uwagę, to e, można dojść do wniosku, że apostazja jest tylko i wyłącznie deklaracją naszego światopoglądu. Jeżeli tak naprawdę przynależność do jakiejś religii nie pociąga za sobą skutków prawnych, to sama apostazja też nie pociąga żadnych skutków prawnych, więc jest tylko i wyłącznie gestem, oznaczeniem naszego światopoglądu dla innych. Mam wrażenie, że żadna instytucja y, pozarządowa nie ma prawa wymagać od swoich, od obywateli państwa y, jakiejkolwiek deklaracji na piśmie w sprawie wiary bądź niewiary. To, to jest chyba niezgodne nawet z prawem, trzeba by się temu dokładnie przyjrzeć.
Ech. W końcu, jeżeli ktoś jest ateistą, to nie potrzebuje żadnego kwitu na ateizm, nie potrzebuje legitymacji, która będzie pokazywała, że ze zdjęciem i z podpisem ateistą, ateista, że, że, że mam taki światopogląd. To, to jest troszeczkę bez sensu. To. E, pozostaje jeszcze wstydliwa bardzo dla Polski kwestia statystyki. Statystyki, która stawia Polskę w jednym szeregu razem z takimi państwami jak Watykan czy, czy Iran. Te dziewięćdziesiąt parę procent wierzących katolików jest odrobinkę przerażające, ale, ale mam wrażenie, że nie jest aż tak z Polakami źle. Mam dziwne wrażenie, że te dziewięćdziesiąt kilka procent wierzących katolików to po prostu wskaźnik ludzi ochrzczonych. A człowiek ochrzczony, a człowiek wierzący to zupełnie nie to, nie to samo. Granica pomiędzy ateizmem i, yy, i wiarą jest płynna, nie jest ostra, nie jest jedną cienką linią, którą się przekracza tam i z powrotem. Tak naprawdę jest wielu ateistów, którzy się boją czarnego kota, jak również jest wielu, wiele osób wierzących, nawet katolików, którzy rozumieją zasady działania ewolucji. I jedni, i drudzy potrafią jakoś z tym żyć. Także sam światopogląd nie jest zbiorem dokładnych zachowań i identycznych dla wszystkich. Jest w zasadzie chyba tylko pewną płynną, szeroką granicą, którą przesuwa się w jedną lub w drugą stronę, w stronę ateizmu bądź też w stronę zabobonów. Ja myślę, że ateizm tak naprawdę nie polega na apostazji, tylko polega właśnie na promowaniu tych postaw z europejskiego społeczeństwa obywatelskiego, postaw demokratycznych, postaw toler- tolerancji nie, nie religijnej, tylko tolerancji myśli prywatnych, myśli prywatnych drugiej osoby. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.